Love Island Wyspa Miłości już od 27 lutego w Czwórce. Karolina Gilon znów poprowadzi popularne show. Szósta edycja popularnego reality show Love Island. Wyspa Miłości była pod wieloma względami niezwykle intensywna i szalenie emocjonująca. Uczestnicy zapewnili widzom mnóstwo niezapomnianych wrażeń, nie zabrakło też nieprzewidywalnych zwrotów akcji. Wielkimi triumfatorami sześć odslony Love Island. Wyspa Miłości okazali się Angelina i Sasha. To właśnie ta para według widzów zasłużyła na główną nagrodę, czyli 100 tysięcy złotych. Choć zdarzało się, że nie wszyscy uczestnicy byli ze sobą szczerzy, a niektórzy z powodu niedotrzymania rozmaitych zobowiązań musieli szybciej pożegnać się z programem. Ta edycja bez wątpienia przejdzie do historii Wyspy Miłości. Jakby emocji było mało, podczas jednego z odcinków doszło do pierwszych zaręczyn w historii tego show. Wiktor i Magda, zwycięzcy czwartej edycji programu, postanowili wrócić do hiszpańskiej posiadłości, by tam ponownie wyznać sobie miłość i powspominać pierwsze spędzone wspólnie chwile. To jednak nie koniec przygód na Wyspie Miłości. Randkowe show wraca niebawem z kolejnym sezonem. Tej wiosny w malowniczej scenerii Andaluzji nowej, luksusowej willi już po raz siódmy rozegrają się romantyczne przygody pięknych, młodych i spragnionych miłości singli i singielek, którzy mają szansę zdobyć nie tylko druga polówkę, ale także popularność i nagrodę 100 tysięcy złotych. Nowa edycja emitowana w Czwórce będzie wyjątkowo emocjonująca, zaskakująca i pełna niespodzianek. Natomiast sprawdzona formuła hitu pozostanie ta sama. Islanderzy, pozbawieni telefonów, dostępu do internetu i kontaktów ze światem zewnętrznym, laczyć się będą w pary. A w rodzacych się relacjach zamieszaniem wprowadzać będą regularnie pojawiający się nowi mieszkańcy willi. Układ sił na Wyspie Miłości dodatkowo zmieniać będą niespodziewane przeparowania, podczas których uczestnicy zdecydują, czy chce pozostać z aktualnym partnerem, czy spróbuje stworzyć związek z kimś innym. W podjęciu decyzji pomocne będą gry i zabawy, pozwalające wyspiarzom lepiej poznać się nawzajem, a osoby, które pozostana bez partnera, opuszcza program. W finale o wygrana walczyć będą pary, jakie zaskarbia sobie największa sympatię widzów, którzy za pomocą dedykowanej aplikacji mobilnej przez cały sezon będą mogli wpływać na to, co dzieje się w programie, a na koniec w głosowaniu wylonia zwycięzców programu.
Czwórka, TV4, jest ogólnopolska i ogólnodostępna bezpłatna stacja z grupy Polsat Plus. Odbierana zarówno naziemnie, jak i na wszystkich platformach cyfrowych i satelitarnych oraz w sieciach kablowych. W naziemnej telewizji cyfrowej w Polsce czwórka, podobnie jak Polsat, dostępna jest na multiplexie drugim, MUX 2. A w ofercie największych operatorów TV na pozycjach. Widzimy się zatem na Wyspie Miłości.